Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale Vivo X60 Pro. Szczerze mówiąc, biorąc go do testów, zaczynając się nim bawić, nie spodziewałem się, że z tego telefonu jest naprawdę taki fajny turbokozak. Ale to w sumie za chwilę. Recenzja, oczywiście jakaś gra się odpaliła, bo coś jeszcze dogrywałem. Co wam mogę o nim powiedzieć? Brać. Brać, chociaż nie jest najtańszy, ale wydaje mi się, że brać. Brać, szczerze mówiąc, dlaczego? Po pierwsze ładny. Plecki fajne, aparaty schowane. Jest ok. Zestaw bogaty. Ładowarka. Szkoda, że tylko 33 W. Mogliby się pokusić o trochę więcej. Słuchawki jackowe, chociaż śmiesznie, bo tu nie ma jacka. Kabel, przejściówka, mini jack USB typ C. No i etui. Etui, moim zdaniem, najgorszy minus. A to dlatego, że ono jest plastikowe, bo to są praktycznie tylko takie plecki, które no, rysują się po prostu od samego prawie że patrzenia. Szpecą ten telefon. Sugeruję od razu chyba znaleźć coś innego, bo no, teraz ich nie zakładam. Plecki out. Moim zdaniem out. Co dalej z samego smartfonu ogólnie? Smukły, fajnie leży w dłoni. Ekran 120 Hz. Ładny. Ładnie świeci, ładne kąty. Nie mam nic do powiedzenia w tym temacie. Biometria szybka. Po pierwsze, rozblokowanie mordą, twarzą. Ja za kamery jest naprawdę super szybko. Jak się jeszcze dziś wychylę bardziej, no to no, robi to ekspresowo. Czytnik też jest turbo szybki. Czasami nie trafisz, ale to jest ten czytnik tego typu, gdzie czasami wystarczy po prostu takie krótkie peknięcie. To nie jest to nanosekundy, no coś w tym stylu, śmieję się. Ale pod tym względem naprawdę jest to tak, jak być powinno moim zdaniem, czyli szybko się rozblokowuje, jest tak, jak być powinno. Sam system, no cóż, standardowo. Tutaj jest to, co być powinno, tu jest tak, tak, no, tu jest tak, czyli no, standardowa Android 11. System, co mamy w systemie? Nakładkę autorską, przychodzą aktualizacje. Ostatnio coś w ogóle przyszło. Zobaczmy sobie informację, co tu mamy. FunTouch OS-a, wersja Androida 11, poziom zabezpieczeń. No, gdzie tu się sprawdzało? Informacja o oprogramowaniu, właśnie. Z 1 listopada, więc całkiem nieźle. Nagrywam na końcu listopada, więc zaraz pewnie coś grudzień wyjdzie. Więc no, data, gdzie kompilacja 19 listopada niestety przyszła. Spoko. Ilość RAMu i to, co w ogóle napędza ten smartfon. Te 12 giga rządzi, jeszcze te plus 4, które sobie można tutaj włączyć. Naprawdę jest to spoczko opcja. Snapdragon 870. Moim prywatnym zdaniem chyba najbardziej optymalny, najlepszy procesor, jaki możecie w ogóle kupić w smartfonowych urządzeniach w tym roku. Brać cokolwiek na tym procesorze. Nie potrzebujecie mi, naprawdę, uwierzcie. Exynosa 2100, nie potrzebujecie Snapdragona 880. Wystarczy, że kupicie sobie Vivo i ten smartfon pokona je wszystkie. W speed testach zobaczcie sobie, praktycznie bierze prawie że każdego, może chyba Mi 11T Pro z tych, co miałem. Troszkę mu dawało radę, ale smartfon po prostu jest turbo szybki. Naprawdę, działa tak jak po prostu coś, co by kosztowało miliony monet, a nawet nie ma topowego procesora, więc kontynuacja tego smartfona, mam nadzieję, że będzie wprowadzona w Polsce. Tam jest Snapdragon 888, jeżeli go tak ogarną jak ten telefon, bajka. Z racji jeszcze tego Snapdragona 870 termika, bo jest film odnośnie termowizji, zobaczcie, nie grzeje się to tak jak 888. Jest chłodniejszy ten telefon i dzięki temu fajnie się go używa. Fakt, no tam 40 stopni osiągnie, ale tamte się grzeją bardziej, więc pod tym względem mi się to podoba. Gry, granie w gry, sama przyjemność. Mówiąc krótko, nie widzę żadnych przycięć, wszystko działa dobrze, jest film z grami. Zerknijcie, zobaczcie, naprawdę spoko. Więc pod tym względem też smartfon się sprawdza do grania, jak najbardziej tak, do użytkowania na co dzień jest turbo szybki. I jeszcze przy ekranie 120 Hz i to się czuje. Ja sorry, nagrywam w 30, nie mam kamery, która nagrywa 60 w 4K, może się dorobię. No ale po prostu działanie tego smartfona i jak on to ogarnia szybko, wszystko tutaj bajka. I jeszcze przy tych 120 Hz. Naprawdę ten smartfon mi się podoba. Sorry, że go tak zachwalam, bo aż mi głupio. Nikt mi za to nie zapłacił jak zwykle, bo nikt mi nie płaci za to, że sobie nagrywam o tych smartfonach. Ale po prostu jest bailando. No kurczę, brać, brać. Jakby jeszcze cena była troszeczkę niższa, to wydaje mi się, że naprawdę super opcja. Co mamy dalej? Mamy dalej aparaty. No i ten główny aparat z gimbalem. Miałem poprzednika, robił w miarę foty, ale co robi Vivo X60 Pro? Moim zdaniem naprawdę bardzo ładne i bardzo dobre zdjęcia. Noc, no to w ogóle jest jak dla mnie, można zestawiać ten smartfon z topowymi, jakimś S21 Ultra, z Samsunga, możecie to zestawić z iPhone'ami. Powiem Wam, że Vivo będzie minimalnie gorzej, ale jak za tą cenę, to co dostajecie fotograficznie w tym aparacie, dla mnie jest bajka. Ostrzenie, gimbal, czyli główna matryca jest stabilizowana jak gimbalek w kilku płaszczyznach, powoduje to, że no poruszonych zdjęć praktycznie nie ma. No, każde jedno wyjmujecie cyki, buch jest zrobione, robicie jakąś samą jebkę przysłowiową tak samo, więc no tutaj Zero problemów. Gorsze warunki oświetleniowe, wszystko działa. Nie ma jakichś turbo tak zwanych jakichś wyostrzeń. No wiadomo, przybliżycie zdjęcie każde ze smartfona, szczególnie w gorszych warunkach, gdzieś będą jakieś piksele, jakieś morki, coś gdzieś, wiesz, prześwietlone, niedoświetlone. No ale jak na smartfonową fotografię, ja z czystym sumieniem polecam. Można brać, obejrzyjcie sobie właśnie film ze zdjęciami, macie tam praktycznie trochę tych fotek nacykałem, jak to zwykle mniej więcej w podobnych miejscach, żeby jakoś można było się odnosić do tego, co jest w różnych smartfonach, które testuję, więc no, też fajnie. Co dalej? Szczerze mówiąc, brać i się bawić, korzystać, moim zdaniem. No nie mam jakby... Nie, dobra, jest minus. Minusem jest to etui, które jest kiepskie i słabe. To wymienić na normalny jakiś silikon albo czarny coś, albo szare, ale nie plastik, nie plastik, no. Plastik fantastic, ale plastik fantastic się robi rysujący, więc to mi tak naprawdę, szczerze mówiąc, nie do końca w tym smartfonie odpowiada. A co resztę? Reszta? Moim zdaniem jest jak najbardziej na tak. Sugeruję zobaczyć sobie wszystkie speed testy, naprawdę się zdziwicie. Ja się sam nagrywając speed testy z tym smartfonem dziwiłem, czemu on tak szybko działa. Bo działa. A nie ma najlepszego niby topowego procesora, a tylko Snapdragona 870. Fakt, jeszcze te 12 GB RAMu, no też robi tu robotę, plus to rozszerzenie możliwe, chociaż 12 na razie wystarcza w zupełności. Myślę, że telefon spokojnie starczy na te 2 lata. No i ta szarość z tyłu, przechodząca w taki niebieski granat. Dla mnie bajka. Dobra, tyle, bo nie mam co wam więcej powiedzieć. Zacznijcie całą playlistę, zobaczcie, co tam mówię jeszcze w międzyczasie, ale wydaje mi się, że smartfon jest naprawdę bardzo godny polecenia. Mam wrażenie, że chyba najbardziej kompletna konstrukcja z tych, których smartfonów na razie testowałem w tym roku i chyba <laughs> zrobił na mnie jak na razie największe wrażenie. Tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!